Cześć, z tej strony Radek, kanał Tanie Słuchanie, a dziś mam dla Was słuchawki LG Tone Free by Meridian. Zapraszam! Zacznijmy od jakości wykonania case'a i słuchawek. Pudełko, case jest bardzo małe, bardzo wygodne, mieści się super w kieszeni, ma trochę taki damski kształt, jest okrągły, kojarzy się nieco z puderniczką. Natomiast należy ocenić go pozytywnie, jest wygodny, pomimo tego, że jest w tej wersji białej kolorystycznej w wysokim połysku na pewno będzie się rysował, to jakość tworzyw jest naprawdę w porządku, jest ok. Ma złącze do ładowania USB-C, co się chwali. Po otwarciu wita nas światełkiem, który pokazuje stan naładowania baterii oraz niebieskim podświetleniem samych słuchawek. No właśnie, bo te słuchawki wyposażone są w diody do dezynfekcji za pomocą promieniowania UVC. Kilka słów o tej dezynfekcji zaraz, natomiast przejdźmy teraz do wykonania samych słuchawek. Same słuchaweczki wykonane są naprawdę dobrze. Ja również mam tutaj wersję kolorystyczną białą. Ona składa się z dwóch takich tworzyw, białego o wysokim połysku oraz białego matowego, który służy za panel dotykowy. No i tutaj naprawdę nie ma się do czego doczepić. Jest schludnie, jest w porządku. Same słuchawki bardzo wygodnie siedzą w uszach. Posiadają one również czujniki włożenia ich do uszu, w związku z tym jeżeli wyjmiecie jedną bądź obie, muzyka automatycznie się zatrzyma. To na pewno na duży plus. Samo sterowanie jest w pełni dotykowe. Ja jestem zwolennikiem tego typu sterowania, dlatego że ono nie daje takich przykrych efektów, jakie dają przyciski mechaniczne. To znaczy, gdy trzymacie te słuchawki w uszach, kliknięcie przenosi się po prostu na całą obudowę słuchawek, co jest bardzo nieprzyjemne. Bardzo często też źle umieszczone przyciski mechaniczne powodują, że musicie te słuchawki sobie wcisnąć do ucha, próbując na nie kliknąć. Więc tutaj w tym wypadku sterowanie dotykowe, jeżeli jest dobrze rozwiązane, na pewno będzie dużo lepsze. W tych słuchawkach sterowanie dotykowe rozwiązane jest dobrze. Mamy pewną możliwość personalizacji tego sterowania. Można sterować głośnością z tych paneli dotykowych, można sterować odtwarzaniem muzyki, odbierać rozmowy, więc w zasadzie jest wszystko to, czego potrzebujecie. No właśnie, jeszcze kilka słów o funkcjach tych słuchawek. Tych słuchawek LG Tone Free jest kilka modeli. Ja mam model FN6, to jest taki średniopółkowy model i on jest wyposażony w funkcję Ambient Sound, czyli wzmacniania i przepuszczania dźwięku z zewnątrz. O dziwo nie ma Active Noise Cancelling, w zasadzie funkcji, która również bazowałaby na wbudowanych monitorach, więc musicie zadowolić się tylko i wyłącznie tą transparentnością, którą dodatkowo możecie, jej siłę, jej wzmocnienie możecie regulować w aplikacji.
No właśnie, kilka słów o aplikacji. Te słuchawki posiadają dedykowaną aplikację do sterowania różnymi funkcjami urządzenia. Po pierwsze, możecie regulować jakby siłę wzmocnienia tej funkcji Ambient Sound, co się bardzo chwali, dlatego że można sobie to wyregulować do własnych potrzeb, możecie bardziej lub mniej słyszeć otoczenie. Funkcja ta też wzmacnia głos ludzki, to znaczy gdy ktoś do Was mówi, słyszycie go dosyć wyraźnie. I to jest na pewno na duży plus. W samej aplikacji możecie jeszcze spersonalizować panele dotykowe, znajdziecie tam również instrukcję obsługi do słuchawek. Również aplikacja posiada korektor graficzny z predefiniowanymi ustawieniami, presetami, które moim zdaniem są beznadziejne, to znaczy one są tak mocne i tak bardzo mocno wpływają na dźwięk, że w zasadzie żaden z nich dla mnie nie nadaje się do użytku. Na szczęście można ustawić taką płaską charakterystykę, czyli ten płaski korektor, bądź też pobawić się nieco korektorem, on jest tam kilku, sześcio- czy ośmiopasmowy, i spersonalizować, ustawić ten dźwięk tak, jak lubicie i to na pewno na plus. Wracając jednak do pudełeczka do ładowania i funkcji dezynfekcji słuchawek za pomocą promieniowania UV. To, co widzicie tutaj, czyli to niebieskie światełko, to oczywiście nie jest promieniowanie UV, dlatego że ludzkie oko promieniowania UV po prostu nie widzi. Natomiast w środku, w pudełku, pokażę to zaraz na przebitce, widać wyraźnie drugą diodę, która jest tym promiennikiem promieniowania ultrafioletowego. Powinno być to promieniowanie UVC, jeżeli według zapewnień producenta ma mieć ono właściwości bakteriobójcze. Jak to działa? Jeżeli włożycie słuchawki do case'a i podłączycie, to jest ważne, case musi być podłączony do zasilacza i zamkniecie jego wieczko, uaktywniają się automatycznie diody UVC i dezynfekują Wam siateczki i trochę tą gumową część słuchawek, usuwając z ich powierzchni drobnoustroje, bakterie, wirusy. O tym, jak działa UVC, myślę, że znajdziecie sporo materiałów na YouTube. Jeżeli kogoś to interesuje, może sobie dokładnie zapoznać się z tą technologią. Faktem jest, że ta technologia działa, to znaczy jeżeli ta dawka promieniowania UVC jest wystarczająca, no to rzeczywiście te słuchawki Wam w pewnym stopniu zostaną zdezynfekowane. Czy ma to duże znaczenie? No nie wiem, być może jak ktoś może często łapie jakieś stany zapalne ucha, no może być to bardzo pozytywna funkcja, bardzo ciekawa funkcja.
Z ostatniej rzeczy, której chyba jeszcze nie wymieniłem, case również ładuje się bezprzewodowo, to na pewno na duży plus tych słuchawek. Jeśli chodzi o czas pracy na baterii, producent deklaruje 6 godzin i rzeczywiście no, ten czas jest dosyć długi. Ja testowałem już różne słuchawki, m.in. Huawei, które pracowały około 3 godzin na baterii, to nie była rewelacja. Tutaj rzeczywiście no, te 5 godzin myślę, że spokojnie wyciągniecie. Case pozwala na dodatkowe doładowanie, więc no tutaj jakby szybkie rozładowanie nie będzie na pewno problemem. Same słuchawki mają wodoodporność, albo raczej bryzgoszczelność, tak bym to nazwał, klasy IPX4, to znaczy odporne są na niewielkie zachlapania, więc niewielki deszcz bądź intensywny trening, na którym się pocicie, nie powinny im sprawić problemu. Słuchawki chodzą również w trybie mono, to znaczy można używać lewej bądź prawej słuchawki, podczas gdy druga ładuje się w case'ie. No właśnie, a co z jakością dźwięku? No tutaj przyznam szczerze, mam największe zastrzeżenia co do tych słuchawek. To znaczy one nie brzmią tragicznie. One brzmią dobrze, natomiast dzieje się coś bardzo dziwnego ze średnim zakresem tonów. On jest w pewnym momencie zbyt taki natarczywy, zbyt wysunięty do przodu. Oczywiście można z tym walczyć za pomocą korektora, ale nawet jak ustawicie ten korektor na płasko, to jakby te średnie tony cały czas bardzo mocno się przebijają i te słuchawki, jakby ta ich neutralna charakterystyka jest dość nieprzyjemna. Można to poprawić korektorem, można to w pewnym sensie dostosować do swoich preferencji, ale szczerze mówiąc ja nie przepadam za słuchawkami, które trzeba od razu naprawiać, zmieniając ustawienia korektora i próbując jakby wyrównać ich charakterystykę brzmienia. To na pewno na spory minus tych słuchawek. Te słuchawki w tej chwili kosztują około 300 zł, tam 295 znalazłem najtaniej w sklepie internetowym. I wydaje mi się, że za te pieniądze no, można kupić lepsze słuchawki po prostu. Można kupić słuchawki wyposażone bardziej ubogo, które nie mają tej funkcji pass-through czy hear-through i zapłacić za nie 100-150 zł i będą one lepiej brzmiały niż słuchawki LG. Można też kupić niedawno testowane przeze mnie Honory Magic Earbuds w cenie w tej chwili około 200 zł, które mają zarówno ANC, które mają zarówno pass-through, gorszą baterię, to fakt, ale na pewno też lepiej brzmią, to znaczy brzmią bardziej neutralnie, brzmią po prostu przyjemniej. Dlatego wydaje mi się, że no w tej cenie, jeżeli naprawdę zależy Wam na tej aktywnej dezynfekcji za pomocą promieniowania UV, ok, można kupić te słuchawki, natomiast no nie jest to na pewno najlepszy, najbardziej optymalny wybór pod kątem jakości dźwięku i wyposażenia. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że test Wam się podobał i pomoże Wam podjąć decyzję w ewentualnym zakupie. Do następnego razu. Cześć!